Gdybym miał powiedzieć jedną pozytywną i jedną negatywną rzecz na temat tej kiełbasy, to niewątpliwie najbardziej pozytywna rzecz to jest smak tej kiełbasy, to jest jej pazur, bo jest dodane 5 gramów pieprzu. Kiełbasa, trzeba przyznać, że jest bardzo mięsna. Liczyłem, że ten boczek będzie trochę bardziej tłusty. Tak jak wspominałem, ten pieprz naprawdę, on taką robi robotę w tej kiełbasie. Wszystko jest widać. Jakaś tam pierwsza z brzegu, bez znaczenia. Na dworze coraz chłodniej i tak sobie, drodzy Państwo, pomyślałem, że to może jest dobry czas, żeby zrobić jakiś bigos. Żeby zrobić dobry bigos, trzeba mieć jakąś porządną kiełbasę. Tym bardziej będzie to przepis z lat 80. na bigos. No i kiełbasa też musi mieć swój charakter, będzie dobrze przyprawiona. I właśnie w tym odcinku będę chciał zrobić kiełbasę, a w następnym odcinku zrobimy bigos takim, jakim zajadali się nasi tatusiowie, trwoniąc wypłatę, biegając od baru do baru i zakanszając takim bigosem w różnych tam przybytkach, barach, restauracjach i gospodach. Z tym bigosem to też mogą być niezłe jaja, bo tam do tej potrawy w latach 80. dodawało się jeden składnik, którego kompletnie dzisiaj się już nie dodaje. Ja go dodam oczywiście i spróbuję, bo ja nie mam kompletnie pojęcia, jak taki bigos właśnie z lat 80. smakował, a chciałbym spróbować. No i postaram się maksymalnie precyzyjnie odwzorować ten przepis, opowiedzieć Wam, jak to smakuje. Będą dwa odcinki, jeden właśnie dotyczący kiełbasy, ten, który w tej chwili oglądacie, a na drugi zapraszam za jakiś czas, więc może warto zasubskrybować kanał, żeby Wam tam coś nie pouciekało. Widzimy się, drodzy Państwo, 2 dni później. Mam już w tej chwili mięso, zostało zapeklowane. 18 gramów soli na kilogram, 100% peklosól. I mam tutaj 4 rodzaje mięsa, zaczynając od szynki. Kupiłem sobie dwie takie szyneczki, kuleczki, 2 kg. No i pokroiłem w takie kawałki. Mam również boczek, kilogram 200 kupiłem i również pokroiłem go na takie jakieś tam po prostu drobne części. Również mam karkówkę, karkówka kilogram w tym przypadku, tyle kupiłem. No i mam pół kilograma w tej chwili już gotowej golonki, która będzie mielona na najdrobniejszym oczku. I praktycznie z tą już golonką jako klasą trzecią nic nie będę robił. Nie będę tym razem kutrował, to jest prosta kiełbasa. Jeszcze takie małe ogłoszenie parafialne. Dużo osób pytało mnie w komentarzach na temat tego dwuramiennego nożyka, skąd go wziąłem, gdzie go kupiłem. Kupiłem taki czteroramienny, ściąłem dwa śmigiełka, no i ten nożyk naprawdę robi robotę. No zobaczcie, to jest dwuramienny nożyk, no i takie grube kawały, tak jak mówiłem, fajne, idealne na taką kiełbachę.
A tutaj no już jest drobniej. Czteroramienny nożyk, mimo że szarpak, jak ktoś lubi takie grube, to tylko i wyłącznie szarpak i dwuramienny nożyk. Przynajmniej w domowym wędliniarstwie w ten sposób można sobie to usprawnić. Zmieniłem sitko, takie 7 oczek dużych. No i to w tej chwili pomielę sobie boczek, bo chciałbym, żeby z tego boczku trochę tego tłuszczu pojawiło się w tej kiełbasie takiego grubszego. Karkówkę, klasę drugą. Ja sobie zmielę na takim oczku drobnym, to jest chyba ósemka, jak się nie mylę. Golonkę zmielę na najdrobniejszym oczku, jakim mam. Nie będzie kutrowana, będzie tylko i wyłącznie jako klej w kiełbasie. Pora na przyprawy. Mam zamiar do tej kiełbasy użyć czarny pieprz rozdrobniony w moździerzu. Mam tutaj odrobinę pieprzu kolorowego, tak dla dekoracji, żeby tam czasami coś w tej kiełbasie się trafiło. 5 gramów na kilogram farszu. Czosnek przecisnę przez praskę, około 3 gramów na kilogram i 0,3 grama kolendry mielonej, oczywiście też na kilogram. Woda 470 ml w tej chwili odmierzone, 4 kg 700 mam farszu, więc 10%. Przyjdzie czas oczywiście na szczegółowe podsumowanie jak w każdym odcinku, bo być może trochę chaotycznie mówię, <laughs> ale kurczę, no grzeje mnie już w tej chwili ten przepis na bigos. Pieprz już rozdrobniony, tak dosłownie jest on naprawdę na grubo, dość ordynarnie. Pora wszystko dodać, bez żadnych ceregieli. Kolendra, no i czosnek. Czosnku nie za dużo, bo ja nie chcę, żeby to była czosnkowa kiełbasa, to ma być kiełbasa bardziej taka zwyczajna, z tym, że o grubszej strukturze. No i lecim z tym. Dzisiaj nie ma żadnej mechanizacji, ręczna robota. Więcej mam tego farszu, nie zmieściłoby mi się po prostu do miksera, więc wyrabiam ręcznie. Nie przepadam za tym, ale co zrobić? Wyrobi się i tak. Jak drobicie wędliny, drodzy Państwo, trzeba dbać o temperaturę mięsa, żeby nie wzrosła powyżej 12 stopni, bo mięso traci swoją kleistość, kiełbasa zaczyna się rozpadać, no i ciężko z tego cokolwiek sklecić. My dzisiaj w Szkocji, dokładnie w Edynburgu, mamy 8 stopni, więc mięso zimne jak cholera w dalszym ciągu, ale niestety pod ostatnim filmem zostałem trochę zjechany w komentarzach, że nie powiedziałem o tym, a wydaje mi się, że w każdym filmie powtarzam już do znudzenia to, że właśnie mięso musi mieć taką niską temperaturę na każdym etapie. Ja zawsze jak robię sobie jakieś rzeczy związane ze sprzątaniem, ze zmianą scenerii, zanoszę mięso do lodówki, no i tam je przechowuję. Woda, mało tego, też bardzo zimna, bo mam z lodówki 4 stopnie. Farsz wyrobiony, no i na takim etapie, jak się pojawiają już takie ciągnące się elementy, zostawiam. Zresztą to się klei jak cholera.
Celuję, drodzy Państwo, w smak kiełbasy, bo zapach mnie tutaj w tej chwili zaleciał niesamowity. Właśnie kolendra, pieprz, czosnek w kiełbasę śląską. Kiełbasa śląska to oczywiście kolendra. Ja będę, drodzy Państwo, celował w takie dłuższe laski, około 30 cm. Kaliber osłonki to 36-40. Kiełbasa już w tej chwili w osłonkach. Prawie 5 kg wisi sobie tutaj pod daszkiem. No i 2 godziny będzie się teraz osadzało, smak będzie się przegryzał. Kiełbasa już w wędzarni, 65 stopni. No i powoli zaczyna się to już tutaj wędzić. Zrębki olchowo-bukowe. Raptem wędzi się pół godziny, więc koloru to tu jeszcze nie ma. Jeszcze 2,5. No i zobaczymy. Czas na jakieś podsumowanie. Jeśli chodzi o zakupy, to kupiłem tak: szynka 2 kg, dwie takie kulki były, karkówka 1 kg, boczek chudy, naprawdę bardzo ładny mi się trafił, kilogram 200, no i golonka również była kilogram 200, z czego z golonki wykroiłem sobie raptem pół kilograma, bo tyle było mi potrzebne, no i użyłem to do kiełbasy. Rozdrabnianie. Klasa pierwsza poszła na szarpaku, nóż dwuramienny. Klasa druga, oczko numer 8, boczek oczko 18 mm, taka średnica była tego oczka. To jest chyba sitko numer 22. Golonka, czyli klasa trzecia, jak najdrobniejsze oczko. Przyprawy, pieprz czarny i odrobina pieprzu kolorowego, raptem tam może było pół grama, czyli łącznie miałem 5 gramów na kilogram, rozdrobniony w moździerzu, nie za drobno, czosnek 3 gramy na kilogram, no i tutaj oczywiście jeszcze była użyta kolendra 0,3 grama na kilogram. Jeśli chodzi o wędzenie, osadzałem kiełbasę 2 godziny, osuszałem godzinę, no i wędzić się w tej chwili będzie 3 godziny. Parzenie przewiduję w temperaturze wody 80 stopni, do temperatury wewnątrz kiełbasy 70, no i studzona będzie w zimnej wodzie. Gdybym miał powiedzieć jedną pozytywną i jedną negatywną rzecz na temat tej kiełbasy, to niewątpliwie najbardziej pozytywna rzecz to jest smak tej kiełbasy, to jest jej pazur, bo jest dodane 5 gramów pieprzu, a negatywną, taką delikatnie bym tak określił, to tym razem wyszła mi ciut przytwarda osłonka. Jak widać, wprawne oko pewnie już dostrzega, że tych kiełbas jest trochę mniej. No niestety, wczoraj, że tak powiem, bo wczoraj była parzona, została na noc w wędzarni, wystygła, mamy 8 stopni na dworze w dalszym ciągu. I tej kiełbasy ubyło. Było dużo amatorów po plastereczku na początku, a potem już poszło. Jak ona będzie smakowała na zimno? Na zimno jeszcze nie próbowałem, na ciepło. No kurczę, ten pieprz naprawdę robi robotę. Ja ją oczywiście zaraz wyjmę i pokażę Wam. Ale pieprz No to jest naprawdę coś pięknego tutaj. On się bardzo ładnie eksponuje w każdym praktycznie miejscu. Kiełbasa, trzeba przyznać, że jest bardzo mięsna. Liczyłem, że ten boczek będzie trochę bardziej tłusty, ale no kurczę, wygląda dobrze. No i tak jak wspominałem, ten pieprz, naprawdę, on taką robi robotę w tej kiełbasie. Mało tego, ten aromat pieprzu rozszedł się po tym mięsie, przynajmniej na ciepło. No nie mogę się doczekać, żeby spróbować ją w tej chwili na zimno. No, zwyczajna kiełbasa bez jakichś tam fajerwerków w porównaniu z tą poprzednią, którą robiłem 100% boczek, wszystko mielone na szarpaku. No to ta wygląda, trzeba przyznać, skromnie. Zapewniam Was, drodzy Państwo, jak na potrzeby zrobienia bigosu z lat 80., to ta kiełbasa jak najbardziej ma swój charakter. Nie ma co tutaj opowiadać za dużo, wszystko jest widać. Jakaś tam pierwsza z brzegu, bez znaczenia. No ale czuje się ten fakt, że ta osłonka jest taka lekko po prostu twarda. No co tu dużo mówić, jak to w ogóle opisać. Spróbujemy, żeby ona strzeliła. No jak najbardziej. Nie było żadnego z tym problemu, no ale środek, szarpak, klasa pierwsza została zmielona w całości na szarpaku i nożyk dwuramienny, także na grubo. A reszta poszła tak jak, drodzy Państwo, widzieliście. Także no pachnie niesamowicie, tradycyjnie, szczerze mówiąc, no wędzona kiełbasa, mimo że parzona, to nie straciła, że tak powiem, na tym swoim aromacie, jeśli chodzi o dym. Ukroję parę plasterków, ten pieprz w środku. No czy to nie zrobi roboty? Tak fajnie, naprawdę kąsał, jak na ciepło jadłem ją. Zobaczymy, jak w tej chwili będzie na zimno. Pieprz jest czuć jak najbardziej. I chodzi o ten posmak pieprzu czarnego. Z pikantnością to w zależności jak się właśnie trafi na jakiś taki grubszy kawałeczek pieprzu, to zaczyna lekko dokuczać, bym tak to określił. Ale nic poza tym, nie jest pikantną kiełbasą. Czosnek 3 gramy, to jest już taka wartość, gdzie jest wyczuwalna ta ilość. Kiełbasa wygląda naprawdę fajnie, dosyć solidnie. Duże właśnie te kawały mięcha. Ja lubię, uwielbiam taką kiełbasę wręcz. Nie jest to żadna mielonka. Było trochę roboty z kiełbasą, no bo wiadomo, oczywiście każda operacja to zaangażowanie czegoś innego, nowego sprzętu, ale absolutnie było warto. Kiełbasa zwyczajna w moim wydaniu, z charakterem. 5 gramów pieprzu to już jest taka wartość, że naprawdę tutaj większość ludzi powinna być zadowolona.
Kiełbasa jak najbardziej nadaje się do tego, żeby ją zjeść i na ciepło, odgrzać w wodzie, jak i oczywiście do dalszego przetwórstwa, typu właśnie bigos. Ale ja, drodzy Państwo, również będę chciał zrobić fasolkę po bretońsku, pokazać Wam, jak się robiło właśnie w latach 80., bo okazuje się, że fasolka po bretońsku to był wyrób właśnie w latach 80., gdzie albo była wersja z kiełbasą, albo była z boczkiem. Rzadko kiedy spotykało się fasolkę po bretońsku z boczkiem i kiełbasą.